Siemaneczko, ja jestem Maksymalny77, a to jest kolejny odcinek z Heroes and Generals na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na jakiejś mapie, o której nic nie wiem i powiem wam, że... Czemu jestem pilotem i mam tylko pilota? Ej, ja nie chcę być pilotem, ja nie umiem latać pilotem. Dobra, nieważne, zagramy sobie pilotem w dzisiejszym odcinku, tak więc będzie zabawnie. W następnym odcinku pojawi się chyba jeszcze inna gra, również wojenna, ale nie będzie to Heroes and Generals. Jeżeli pytacie, co robię, to zaraz się przekonacie, tylko poczekajcie. Elo! Ojeny, palę się. To jest takie mało wytrzymałe. A! Jakie to jest drewniane sterowanie. Okej. Nie mogę sobie zamienić. Ej, czemu ja latam samolotem jak jakiś typek? Ja nie chcę latać samolotem. Ja chcę być, wiecie, no normalnym żołnierzem naziemnym, a nie... Boty zabrały mi wszystkie profesje. Boty zabierają ludziom pracę. Jeny, jak te samoloty drewnianie latają. Matko jedyna. Aj! Jeżeli się zapytacie, co ten typ robi i wyskoczył z samolotu, to chcę wyskoczyć tak, aby w końcu móc normalnie grać. Czyli wiecie, wyskakuję z samolotu i próbuję sobie jakoś ułatwić życie. Co jest? Zabiłem kogoś, ale siebie przy okazji też. Ale zabiłem trzech chyba, nie, dwóch. Dwóch zabiłem. Dobra, już teraz tak serio będę grał, bo troszeczkę ginę i tak przez cały odcinek jak mam ginąć, to nie będzie ciekawe. Tak więc lecimy i spróbujemy wylądować jakoś na tyłach wroga, aby, powiem wam, ich zaskoczyć. Mam broń, nie jest to broń palna, jest to łopata, o której wam ostatnio mówiłem, że jest mega OP bronią, jeżeli się uda kogoś zaskoczyć, ponieważ zabija na hita. Ale tutaj są drzewa i się boję, że troszeczkę zaraz się rozwalę. Dobra, mam łopatę, lecimy tym lasem niczym partyzant i zobaczymy, może się uda. Może zaraz kogoś spotkam na swojej drodze tutaj. O, zobaczcie. Ej, no nie odwraca się w moją stronę, typie. O, może za... S! Gdzie on jest? Gdzie jest moja broń? Dajcie mi ją! O! Dobra. Nie wiem, czy to są ludzie, czy to są boty, to naprawdę taką ma celność, że... To jest szkoda gadać, naprawdę. Oj, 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 oj.
Dobra, dwa razy dostał, dwa razy dostał. Dobra, mamy kolejnego. Co za typek? Niestety na samolocie nie radzę sobie kompletnie i zdaję sobie sprawę z tego, że to jest jakiś mega, być może OP strategiczny punkt bitew, ale niestety ja sobie nie radzę i wolę jednak w powietrzu nie być, a że nie mogę zmienić klasy. Ej no, ja nie wiem, jak ja wybucham. Ja naprawdę nie chcę się zabijać, ale ten samolot jest tak zepsuty. Uderzyłem twarzą w mikrofon, przepraszam, jeżeli było słychać. Wysuwam podwozie, wysuwam podwozie, jestem na podwoziu, jestem, jestem, jestem. I zaraz wysiadam. Jestem. Żyję. Jeny, ile ich tutaj jest wszystkich. A, to jest nasz. <laughs> Mózg, normalnie, mózg. Jep. Dobra, celność max. Słaba celność.exe. Dobra! Runda wygrana. United States udało się. Znaczy jedna gwiazdka, dlatego że no nie mogłem zmienić klasy i to było słabe. Ale być może to ja jestem jakiś dziwny i nie wiem, gdzie zmienić tą klasę. Chociaż ostatnio działało tam, gdzie klikałem i wam pokazywałem, że nie mogę zmienić. Więc wydaje mi się, że klikałem dobrze, ale gra po prostu nie pozwalała mi zrobić tego, co chcę. No i jesteśmy na polu walki. Jestem ponownie samolotem. Nie mów, że jestem ponownie samolotem, bo się normalnie zaraz załamię. Proszę, nie bądź samolotem. Jest, nie jestem samolotem. Harold. Harold jest wam już dobrze zapewne znany, jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, tak więc nie trzeba go przedstawiać. A tym, którzy go nie widzieli, to zapraszam na poprzedni odcinek. <laughs> Ej, bo ja też nie jestem gotowy na to, że mi się amunicja skończy, nie? Ej, bo tutaj jest czołg! Aaaa! Panzerkampfwagen! 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Jak powiedzieć tiger po niemiecku? <laughs> Ej, bo to jest dobre pytanie, nie? Bo teraz serio pytam. Jeżeli ktoś zna niemiecki, proszę mi odpowiedzieć na moje bardzo ważne pytanie życiowe. Jeżeli ktoś zna się, czy to po prostu tiger się mówi? Witam wszystkich widzów stacji maksymalny.pl. Nie po to mamy technologię, aby tego nie sprawdzić. Zaawansowana radziecka technologia. Zobaczymy, czy to zadziała.
Panzerkampfwagen 6 Tiger.
Tak myślałem, że tak się w końcu stanie, bo naprawdę to było <laughs> bardzo łatwe do przewidzenia, że zaraz mnie gościu walnie. W ogóle nie wiem, co ten gościu chciał zrobić tym czołgiem. Chyba się trochę zablokował na ścianie. Ale bomba! Ej, co? Dobra, to była jakaś bardzo szybka runda. Nie wiem, close window, nie oceniam tej bitwy, to było dziwne. Kolejna runda, zobaczymy, tym razem będzie to runda ostatnia. I jeżeli tym razem zakończy się po minucie, odcinek również się zakończy i będzie to krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Ogólnie to myślę, że... Elo, elo! Czołg na mnie jedzie. Epicko. Jeszcze przyjedzie ten i teraz dobitka! Albo jednak nie dobitka, ale naprawdę jest to dobre. Dobra, zabity. A! Byłem na hita, więc za bardzo nie miałem jak przeżyć tego ataku. Ale dobra, jesteśmy ponownie na polu walki. Ajajajajaj, oni mnie już biją, a ja nawet nie wiem skąd. Ja nie mogę. Dobra, mamy jednego trafionego. Teraz czekajcie. <laughs> Co to było? A. To już było lepsze, to już było naprawdę bardzo dobre i celne. Jednak tamten typek coś nie trafił. Ale ty już byłeś dużo lepszy.
Patrzcie, patrzcie. Nie! Ogarnij się, Max, ogarnij się. S! Dobra, S, kurczę, gościu zmarnował 3 magazynki. Ojej, co to było? Gościu zmarnował wszystko, całą swoją amunicję praktycznie na jednego typa, jeszcze stracił HP. Najbardziej denerwujące w tej grze dla mnie jest to, że muszę non-stop pilnować sobie tego sprintu i ruchu. W tym momencie nie widzę, że mi się ten celownik rusza, nie? I to jest takie troszeczkę denerwujące, ale dobra. Damy radę, damy radę. Dobra, ja tutaj zmieniam ustawienia jeszcze mikrofonu przy okazji, tak więc ja mam troszeczkę utrudnione. To nie tak jak oni, że sobie wiecie, ja sobie wezmę, usiądę i będę grał, tylko ja muszę ustawiać mikrofon, bo mi się non-stop zjeżdża z twarzy. To jest bardzo trudne, tak więc wiecie, dlatego teraz walę tyle headshotów, ponieważ jestem zdenerwowany i to mi pomaga w strzelaniu w głowy, żeby moi przeciwnicy leżeli na ziemi. Dokładnie. No nie! A, takie ładne kombo było! Jeżeli teraz zginę, odcinek się kończy, tak więc mam challenge, aby nie zginąć jak totalny nubek. To nikogo nie ma. No, jeny, jak się wystraszyłem, nie? O jeny. Matko, moje serce.